Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was <clears throat> we vlożku, we vlogu wieczornym. Jest już późna godzina, <laughs> ale przepraszam bardzo, ale trzeba tutaj parę rzeczy powiedzieć. Niestety, no, na razie ten kanał, w związku z tym, że jeszcze są wakacje, musi być kanałem mm, opowiadającym o tym, co się wokół nas dzieje. Na live'ie ostatnim rozmawialiśmy troszeczkę o Władku Frasyniuku, czyli o tym chamie, który no, jest dyżurnym chamem T V N-u. Człowiekiem, który jedzie na tym, że kiedyś był legendą podziemia. No ale jak wiemy wszyscy, jazda na takiej legendzie bardzo często kończy się brutalnie i szybko. Jeżeli ktoś kiedyś być może był legendą, to wcale nie oznacza, że należy, że tak powiem, spijać każde słowo z jego ust i traktować go niemalże jak Boga. Najlepszym przykładem Bolek. Frasyniuk miał szansę po tym, jak T V N się generalnie nawet wypiął na niego, bo stwierdził, że takie rzeczy tam były mówione i przepraszamy, że redaktor nie zareagował. Frasyniuk miał szansę, żeby stonować swoją wypowiedź, powiedzieć coś, kurno mać, rzeczywiście, no wkurzony jestem na tę władzę i dlatego tak pojechałem. Nie. On powiedział, że on dokładnie to samo by powtórzył i jeszcze tam dowalił parę rzeczy. To jest gość, który jest po prostu głupi. No. On jest głupim człowiekiem. No czego można oczekiwać od faceta, który był człowiekiem niezbyt wykształconym w latach osiemdziesiątych w czasach komuny, który poszedł na układ okrągłostołowy razem z Kiszczakami i innymi, przybijał z nimi piątki. Czego od niego oczekiwać teraz? No, od dyżurnego chama. No czego można oczekiwać? Jego małżonka poszła za nim. Napisała, co jej się no, chwali, no bo poszła za mężem. Napisała, proponuję, aby tak zwani żołnierze Wojska Polskiego, z małej litery, no ale nic, otaczający grupkę trzydziestu biednych ludzi na granicy białoruskiej, to są jednak, słuchajcie, debile, no tak grają, że no są debile. Z imienia i nazwiska złożyli zawiadomienie do prokuratury na Władka. Poznamy ich godność, w cudzysłowie napisała, i zobaczymy twarze. Napisała jeszcze T V N dwadzieścia cztery, dzięki przeprosinom dla Błaszczaka szybciej koncesji nie będzie. Obrazili się też na T V N. To są ludzie, którzy muszą się chyba na wszystkich obrażać i kto z, nie, zna, nie z nimi, to przeciwko, przeciwko nim. Nie można czegoś takiego tolerować. To, co mówiłem na live'ie, zachowania chamskiego w stosunku do Wojska Polskiego i do funkcjonariuszy wykonujących swoją pracę. Szczególnie w tej sytuacji, gdzie wszyscy mówiący, że tam bezprawnie to robią i tak dalej, nie mają racji. Nie mają racji.
Ale w ogóle w każdym normalnym kraju, normalnym, już nie mówię o Stanach Zjednoczonych, które nie są do końca normalne, ale pod tym względem są piękne. Każdy, kto by powiedział takie słowa w stosunku do żołnierzy pełniących służbę, byłby skończony. To byłby jego polityczny, towarzyski, medialny koniec. A u nas on jest popularny szalenie. Gazeta Wyborcza napisała artykuł, Władek się wkurwił i szkoda, że tylko on. Użyli tych słów. Gazeta Wyborcza, czy tam Gazeta kropka p l, oni tam też nie wiedzą, kto jest kto. A Frasyniuk, on jest, kurde, wiecie, on jest asem polityki. Powiedział, że oczywiście wpadliście w standardową pułapkę PiS. Zaskoczyła go naiwność polityczna niektórych osób, bo on jest taki wytrawny polityk, kurde. Niestety za Frasyniukiem idą stada wyznawców, wyznawców totalnej opozycji, ludzi, którzy muszą być czyimiś wyznawcami, bo swojego zdania nie mają. Dokładnie oczywiście ja mam świadomość, że tacy sami ludzie też tępi, którzy, kurna, mówię, pójdą za swoimi wodzami, są po drugiej stronie tego sporu politycznego, a raczej już tej wojny domowej politycznej. Na razie wojny na słowa. Są dokładnie tacy sami ludzie po drugiej stronie. No. To, to, te y, ugrupowania polityczne, te główne, potrzebują takich tępych wyznawców. Im nie zależy na pozyskiwaniu nowych wyborców, oni muszą utwierdzać swój elektorat w nienawiści do wroga. To, co mówiłem, nienawiść jest najłatwiej wzbudzić, najłatwiej podtrzymywać. Dlatego oni to robią. Teraz słuchajcie, patrzcie, no kolejny dziennikarz, zdaje się to K F M-u czy coś, nie chcę mówić, no ale dziennikarz. Piotr Maślak. Piotr Maślak, on jest chyba dziennikarzem Tok F M. Tak, dziennikarz, słuchajcie, yy, polski dziennikarz radiowy, telewizyjny, wykładowca akademicki, trener wystąpień publicznych, doradca do spraw komunikacji, kurwa mać, przepraszam, redaktor Tok F M od kurna dziesięciu lat. Gościu młodszy ode mnie o rok, mniej więcej w moim wieku. W jakim on się domu wychowywał, że takie kocopały pieprzy, ponieważ powiedział coś takiego, napisał coś takiego na Twitterze. Nie potrafię tego nazwać inaczej. Strażnicy graniczni, którzy zabraniają dostarczyć wody przez granicę, przemycić wodę, wiecie, i dopuścić lekarzy przez granicę, żeby tamci nielegalnie przekroczyli granicę, do uchodźców mogą sobie przyczepić ci strażnicy graniczni naszywki S S. Tamci też wykonywali rozkazy. A jak wam każą strzelać do uchodźców, też wykonacie rozkaz? Zapytał się redaktor Piotr Maślak. Jakim to trzeba być debilem, żeby takie słowa mówić? Facet, mówię, jest w moim wieku. W jakim domu on się wychowywał? Co mu przekazali rodzice, kurde, że on pieprzy takie rzeczy? Jakie jest jego doświadczenie życiowe? Kto go zindoktrynował w ten sposób? Kurna mać. Piotr Maślak W normalnym kraju zostałby momentalnie wypierdolony z redakcji, przepraszam za brzydkie słowa. A jego przełożeni by przeprosili za to, że tolerowali takiego gościa u siebie w redakcji przez tyle lat. No ale nie żyjemy w normalnym kraju. Co Piotr Maślak napisał na swoim profilu twitterowym jako opis samego siebie? Zawsze pierwszy w pierwszym śniadaniu w Tok F M dziennikarz, dyplomowany trener biznesu, oświaty i administracji, wykładowca Uniwersytetu S W P S. No to ja wam, proszę was, dziękuję, kurna, za taki strach dzieci na studia posłać. Autentycznie. Strach dzieci posłać na studia. Oczywiście jak Władek Frasyniuk wypowiedział swoje słowa, no to liczyłem na to, słuchajcie, czekałem na to, żeby wypowiedział się, wypowiedziała się kolejna legenda opozycji antykomunistycznej. Lech Wałęsa, pseudonim Bolek, tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa swego czasu oraz gościu, który zniszczył wiele ludzkich karier, wiele żyć po to, żeby ukryć fakt swojej współpracy z S B. Pamiętajcie o tym. Niszczył ludziom przyjemność życia, niszczył ludziom kariery, żeby ukryć to wszystko. Zresztą tak samo jak Boni swego czasu, przecież też wieszał na ludziach psy, że ktoś go oskarża o to. Oni są wszyscy tacy sami. Lech Wałęsa broni ostrych komentarzy Władysława Frasyniuka. Brawo Władek! Zabraniam przepraszać, powiedział Bolek. Nie mija burza po komentarzach Władysława Frasyniuka o polskich żołnierzach stacjonujących na granicy z Białorusią, których nazwał śmieciami i watachą psów. Były opozycjonista, bla bla bla, znalazł wsparcie w osobie Lecha Wałęsy. Brawo Władek, podpisuję się. Masz rację, tak trzeba, tak trzymać! Powiedział były prezydent w rozmowie z Interią. Słuchajcie, jak to dobrze, że ja nie mam żadnej władzy, bo ja kurna, no w pewnym momencie savoir vivre kończy się i wtedy tacy ludzie, którzy takie rzeczy wypowiadają, tak się zachowują w przestrzeni publicznej i lżą polskie siły zbrojne, to powinni zamiast savoir vivre się już nie nauczą, ale powinni zacząć trenować survival vivre, bo jeżeli ja bym był przy władzy, to musieliby kurna generalnie zejść do głębokiego podziemia, z powrotem jak w latach komuny. No ale na szczęście nie jestem przy władzy, bo ja jest, jestem radykałem i nie lubię polityków, także to się na zawodowego rewolucjonista też się nie nadaje, bo lubię wygodę i spokój mimo wszystko. No słuchajcie, no nie jest to normalne. Skąd się biorą ci wszyscy ludzie? Skąd się biorą ci ludzie drący się na granicy, przyjeżdżający specjalnie po to, jak tam jakaś kobieta z dziećmi przyjechała z mężem po to, żeby krzyczeć na polskich żołnierzy, że jej wstyd, zerwij tą flagę, krzyczała, czy tam coś.
O fladze, którą żołnierze noszą na ramieniu. Skąd tacy ludzie się biorą? Skąd, spod jakiego kamienia to wypełzło? No ja nie wiem. Ja rozumiem, że można mieć inne poglądy polityczne, ale no, ta sytuacja jest dosyć jasna. Pewne działania powodują, mają konsekwencje. Jeżeli się zrobi jedną rzecz, to powoduje konsekwencje. Jeżeli się zrobi inną, powoduje jeszcze inne konsekwencje. Dzisiaj mi się podobało to, jak Komisja Europejska wypowiedziała się na temat sytuacji na naszej granicy. Muszę wam powiedzieć, że no, uśmiałem się po prostu. Och, niesamowicie. Co Komisja Europejska dzisiaj ogłosiła? Nie możemy zaakceptować, przekazał rzecznik Komisji Europejskiej Christian Wigand, nie możemy zaakceptować jakichkolwiek prób podżegania lub przyzwolenia na nielegalną migrację do Unii Europejskiej przez państwa trzecie. Rzecznik poinformował, że Komisja ściśle współpracuje z władzami Polski, aby wspierać je w skutecznym zarządzaniu granicami na granicy zewnętrznej Unii w domyśle. No, powiedział oczywiście, no bo musieli jakąś szpileczkę pierdyknąć, że potrzebne jest zarówno uporządkowane, solidne zabezpieczenie, zarządzanie granicami, przepraszam, jak i pełne poszanowanie podstawowych praw migrantów. Niektórzy mówią, że jak ci migranci tam krzyczą, że oni chcą azylu, to wszystko działa. No nie. Taki wniosek o pozostanie w kraju czy coś trzeba złożyć na naszym terenie, na terenie Polski. Nie można, tak samo jak nie możesz maila wysłać i słuchajcie, będę tam i tak dalej, chciałbym u was być, mieć prawo stałego pobytu. Trzeba to zrobić przy przekroczeniu granicy, ale nie granicy w środku lasu, kurna, przez krzaki, tylko granicy oficjalnej. To, że oni przełazili przez krzaki, znaczy, że mogą mieć coś na sumieniu i się ich nie wpuszcza. I krótko. Dziękuję. Po to jest straż graniczna, po to są wyznaczone linie graniczne i tego typu inne rzeczy. Jeszcze rzecznik tej Komisji Europejskiej powiedział, przede wszystkim jeszcze raz powtórzę, że stanowczo odrzucamy próby instrumentalizacji ludzi do celów politycznych. Myślicie, że do kogo te słowa? Czyżby do pani wicemarszałek Sejmu, która pojechała i tam starała się, <laughs> jak możecie, upadło wojsko polskie. Mówi wicemarszałek Senatu, przepraszam, nie Sejmu. Pała, wypadł. Wszyscy ci działacze przyjeżdżają tam z flagami, z torbami L G B T, kurna, w kolorach L G B T i do tych, kurna, machają. Ci uchodźcy jeszcze nie wiedzą, co to znaczy. Nie przygotowali sobie w związku z tym kinżałów, żeby tam porządek zrobić. Operacja przeprowadzona przez Białoruskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Ministerstwo Obrony Narodowej. Operacja mająca na celu przerzut na teren Unii imigrantów, których wcześniej zaprosili do swojego kraju. To jest operacja ratunkowa dla Białorusi, dlatego że w, ostatnim, w ostatnich tygodniach zjechało do nich naprawdę w cholerę tych imigrantów z Iraku przede wszystkim. A oni teraz mają problem, muszą ich gdzieś wypchnąć, wyekspediować.
Jeszcze na tym zarabiają kasę. No, chcieliby zarabiać więcej, ale już więcej chyba się nie da. Ech, nie można ustępować. To nie jest tak, to argument podstawowy tych wszystkich przeciwników trzymania tych, oczywiście ja też nie lubię, że oni tam są trzymani, nie lubię tej sytuacji. Powinni Białorusini ich stamtąd zabrać, no, no przecież my ich do tego nie zmusimy. Zwolennicy tego, żeby wpuścić tych migrantów, mówią, no ale przecież to jest tylko trzydzieści osób. No to oznacza, że oni są debilami. No. To tak samo jak ktoś mówi, nawet morze nie zatrzymuje, domyślam Morze Śródziemne, migrantów z Afryki Północnej, żeby do Europy podróżować. To dlaczego tutaj myślicie, że my ich powstrzymamy? Ktoś tak mówi. No morze ich nie powstrzymuje, no bo tam są statki i organizacje różne opłacane przez Sorosów tego świata, które ich wożą. Gdyby tych statków nie było, ewentualnie statki przemytnicze byłyby zatrzymywane i odsyłane z powrotem na wybrzeże Libii czy tam innych tych krajów, to by nikt na tym nie zarabiał i nie byłoby tego. No. Nie mówię już o strzelaniu, tak jak to swego czasu robiła australijska marynarka wojenna, czy tam australijskie służby, o strzelaniu do statków z imigrantami nielegalnymi. Dlatego oni dalej pływają, bo są przyjmowani przez tych debili różnych George'ów Clooneyów, którzy tam pływają na tych statkach jako goście i zapraszają wszystkich, refugees welcome i tak dalej. Apogeum tego wszystkiego dzisiaj generalnie zakończ, kończmy ten temat, bo on jest po prostu żenua. Mam nadzieję tylko, że władze, których nie jestem wielkim fanem od pewnego czasu, już od dłuższego czasu, jednakowoż w tej sytuacji nie dadzą jak zwykle dupy i się nie złamią. Nie mogą wpuścić tam nikogo, przynajmniej z tej grupy, bo gdzieś tam bokami spierdzielają ci co bardziej cwani Irakijczycy i są tam potem wyłapywani. No trudno, nie można tutaj w świetle kamer nikogo wpuścić. E, mam nadzieję, że władze się nie złamią, ale słuchajcie, poseł Franek Sterczewski, Koalicja Obywatelska, tak, on jest? Tak, Koalicja Obywatelska, nie zrozumiał tego przekazu, przekazu Komisji Europejskiej. Nie zrozumiał tego, że nawet Donald Tusk wypowiedział się tak. W ogóle się nie, na ten temat Tusk się za bardzo nie wypowiada, bo on już tam wie, co Unia Europejska powie. Zresztą Tuskowi się też dostało, jak powiedział we wczorajszym czy przedwczorajszym wywiadzie o tych ludziach jako nielegalni imigranci. Jak tak można? Żaden człowiek nie jest nielegalny, panie przewodniczący. I kurna, dostał po łbie. A Franek Sterczewski chyba nie chwycił, nie zrozumiał tego przekazu dnia. No i na siłę tam stara się zaistnieć jako bojownik do tych uciśnionych na granicy ludzi.
No i rzucił się dzisiaj w kierunku granicy z jakąś torbą, tam pewnie z flagą tęczową, podpaskami i innymi rzeczami. Nie, no pewnie tam miał jakieś żarcie, pieluchy czy coś tam, czy śpiwory, nie wiem. <laughs> I zaczął biegać, kurna. Straż Graniczna, nie wiem dlaczego go próbowała złapać. Zobaczcie, <laughs> jak to w ogóle wygląda. Upadek instytucji immunitetu, ten filmik się tak nazywa, jest bez dźwięku. Ten pan z torbą niebieską, który zaraz będzie biegał, to jest poseł Franciszek Sterczewski, opozycyjny poseł z Koalicji Obywatelskiej, gwiazdor w ostatnich dniach mediów, zatroskany losem tych biednych uchodźców, którzy uchodźcami nie są. Patrzcie, co się dzieje, no. No debil, no. Muzyka z Benny Hilla. Jeb, leży. To, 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 no założę się, że jutro będzie ten filmik z muzyką z Benny Hilla, no. No debil, no. No po prostu kretyn. No kretyn. Jak to skomentować inaczej? Po prostu ręce opadają. W ogóle ja się dziwię, dlaczego Straż Graniczna go tam próbowała łapać. No, powinni mu pozwolić tam przelecieć przez tą granicę, a w ogóle udać, że go nie widzą. Nie? Powinni przelecieć. Ciekawe, jakby się zachowali pogranicznicy białoruscy, bo przecież by wszedł na teren Białorusi, a może by strzelali. Albo by dostał lolą jakąś od jakiegoś Iwana czy innego Igora. Ale potem, gdyby rozdał swoje prezenty tym cierpiącym ludziom, to pan Franek Sterczewski, on lubi o sobie mówić Franek, chciałby do nas z powrotem wrócić, a żołnierze Straż Graniczna, stój, będę strzelał, granica. A kto pan jest? No, nie wiem, nie można przekraczać w tym miejscu granicy, dziękujemy, wypierdalać. Tak to się powinno skończyć. No niestety go, niestety go powstrzymali. Powiem wam tak, że no to jest żenada, no to jest absolutna żenada. Jeszcze jedna rzecz, muszę wam tylko przytoczyć, co ten w ogóle człowiek w ostatnich dniach wyrabia. Jaki to jest lans, lans na granicę. Wiecie, co wczoraj Franek Sterczewski napisał na Twitterze? Uwaga, cytuję jego tweeta. Wczoraj wieczorem wraz z ekipą z Fundacji Ocalenie zobaczyliśmy mężczyznę leżącego przy drodze. Okazało się, że to Irakijczyk. Byłem w szoku, ale też wzruszony sytuacją, więc po ludzku uściskałem gościa i powiedziałem: Welcome to Poland! I hasztagi róbmy swoje, refugees welcome. No czyż nie jest to kretyn? Kto tam go wybiera? Kto tam go wybrał?
Ej, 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 ej. No, także słuchajcie, no dzieje się troszeczkę. Przynajmniej jest zabawnie w tej chwili. Może nie być zabawnie, jeżeli żołnierze na manewrach Zapad dwa tysiące dwadzieścia jeden zapomną się zatrzymać i przelecą tam przez tą granicę, stratują tych Bogu ducha winnych migrantów z Iraku z kotem. Żyjemy w jakimś totalnym absurdzie. A na końcu jeszcze wisienka na torcie. W Amsterdamie się coś wydarzyło. To takie zakończenie klamerką zepniemy to wszystko. To się tyczy też troszeczkę migrantów. Administrator domu studenckiego w Amsterdamie we wtorek wydał zakaz wieszania tęczowych flag w budynku. Jezus Maria, w tym ten kolorowym, tęczowym, kochającym się, radosnym Amsterdamie? Administracja budynku, czytuję to, cytuję to za tygodnikiem Solidarność, decyzję uzasadniła względami bezpieczeństwa pożarowego <clears throat> w związku z incydentem z lipca, gdy w akademiku doszło do podpalenia tego symbolu osób L G B T. Bo zwarcie instalacji zapewne było. Zakaz obejmuje centralny hol, korytarze i windy, o czym poinformowano pisemnie studentów. Jak podaje portal N O S, po lipcowym podpaleniu flag mieszkańcy domu studenckiego nie czują się w nim bezpiecznie. To nie jedyny w ostatnich tygodniach, tygodniach incydent w amsterdamskim akademiku w związku z tym symbolem. Tu, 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 tu. Słuchajcie, e, no są zdziwieni. Dobrze napisał człowiek prowadzący konto Żelazna Logika. Skomentował to tak. I cyk, postęp zostaje zjedzony sam przez siebie. Nie to, żeby prawa strona nie mówiła, że tak się to skończy od co najmniej piętnastu lat. Dziękuję. Dobranoc. Bawcie się dobrze. Jutro może wreszcie, bo dzisiaj mam zamiar skończyć książkę. Jutro będzie vlog książkowy. Cześć.